FomeiJet PRO Pearl trzysta to papier fotograficzny o półmatowej powierzchni o stosunkowo wysokiej gramaturze. Jest to papier dostępny w arkuszach i w rolkach, można stosować w drukarkach atramentowych, biurkowych, także w ploterach. Dostępność arkuszy i rolek oraz ceny znajdziesz w linku pod spodem w opisie wideo. Neutralna biel papieru jest bardzo przyjemna, jeśli chodzi o reprodukcję koloru skóry. Wysoka jakość odwzorowania szczegółowości tonalnej, przejść tonalnych w światłach i w cieniach, niedostępna dla innych papierów fotograficznych w tej klasie. Wysoka gramatura tego papieru zapewnia sztywność papieru i nadaje wydrukom poczucie i wrażenie obcowania z tradycyjną odbitką fotograficzną spod powiększalnika. Wszystkie papiery Fomei, Fomei Collection, FomeiJet, Fomei Lab i Series dwieście trzydzieści produkowane są w najlepszych fabrykach papieru fotograficznego. Najprościej wybrać swój ulubiony papier, trzymając go w ręku, mając go przed sobą. Dlatego udostępniliśmy zestawy testowe, sample packi i próbniki. Żeby uzyskać najwyższą jakość na swoich wydrukach, pobierz bezpłatny profil I C C. Jeśli ten materiał pomógł Ci w jakiś sposób, koniecznie daj łapkę w górę, udostępnij, zasubskrybuj kanał lub zapisz się do naszego newslettera, aby otrzymywać najnowsze informacje na temat drukowania zdjęć oraz papierów Fomei.